Siemaneczko kochani, witam Was bardzo serdecznie. Mogę seplenić, dlatego że mam na zębach znowu te moje nakładki, dlatego że jeszcze dorobili mi 7 kolejnych, czyli przez 7 najbliższych tygodni będę jeszcze tak właśnie seplenić, bo muszę je nosić właściwie non-stop. Ale mam nadzieję, że się jakoś do tego przyzwyczaimy i ja znowu będę lepiej w nich mówić, bo na razie jest koszmar. W każdym razie zapraszam Was dzisiaj na test przede wszystkim najnowszej paletki od Natashy Denony, nawet jej jeszcze nie rozpakowałam. To jest Bloom Palette. Udało mi się ją kupić dzięki informacji od mojej obserwatorki, że jest tam jakiś kod rabatowy, chyba z 15% rabatem. Także zobaczymy ją sobie w tym momencie, bo jestem bardzo ciekawa. No, opakowanie jest piękne. Tutaj mamy jakieś takie płatki kwiatów, a w środku to będzie mój klimat, od razu to widzę, na żywo prezentuje się pięknie. Także oprócz tego mam jeszcze kilka innych ciekawostek, więc jeżeli jesteście ciekawi, co z tego powstanie, to koniecznie ze mną zostańcie. Zaczynamy! I może zacznijmy sobie od tego, że na twarzy mam już oczywiście podkład, korektor, wszystko jest przypudrowane i zrobiłam makijaż brwi, dlatego że na tych elementach nie będziemy się dzisiaj skupiać. Chciałabym się skupić bardziej na modelowaniu twarzy z Sephory, ponieważ kupiłam sobie tę paletkę suchych, wypiekanych brązerów, róży i rozświetlacza. Także jestem ciekawa, jak to zadziała. Wybrałam paletkę 01 Light to Medium, czyli najjaśniejszą. Mam nadzieję, że nie będzie za ciepła. Jest taka, powiedziałabym, wyważona dosyć. Podoba mi się bronzer, który nie wygląda na zbyt ciepły i mamy tutaj dwa róże. I właśnie fajnie, że jeden jest cieplejszy, drugi chłodniejszy. Mamy też rozświetlacz, także sprawdźmy, jak ta paletka działa. I jak możecie się domyślać, zaczniemy sobie od bronzera. O, powiem Wam, że pigment to on ma. Tak trochę nałożyłam go sowicie, jak zwykle tego typu produkty wypiekane. I dosyć dużo się go na pędzel nałożyło. I sam w sobie, no tak jak widzicie, ma dosyć intensywną, ciepławą poświatę, także radzę używać go lekką ręką. No mam nadzieję, że jakoś to dopracuję ostatecznie. Mam wrażenie, że on sam w sobie, przez to, że jest formułą wypiekaną, delikatnie odbija światło w taki satynowy sposób, nie ma w nim drobinek, ale też wiecie, nie podkreśla matu na twarzy, mimo tego, że ja już mam na twarzy puder, no to ona się zaczyna delikatnie jakby błyszczeć. I wiecie, co teraz zrobię? Skorzystam z pudru Huda Beauty w różowym odcieniu i sobie odetnę po prostu przestrzeń pod modelowaniem twarzy, bo trochę tym bronzerem zjechałam za nisko. Także on mi tutaj poniżej za bardzo nie jest potrzebny. I robię sobie taki, wiecie, baking na kilka chwil, który pomoże mi tę strefę rozjaśnić. A w czasie, kiedy ta strefa będzie się rozjaśniać, to nałożymy sobie róż. Jakoś kusi mnie dzisiaj ten chłodniejszy, także jego sobie sprawdzę. O, powiem Wam, że to też jest produkt dosyć mocno napigmentowany. Ja z taką, nie wiem, łatwością, lekką ręką nabieram sobie te rzeczy na pędzel.
Mając wrażenie, że one są tak sucho sprasowane, wypiekane, a okazuje się, że one są dosyć aksamitne w konsystencji i że troszkę <laughs> wypadałoby jednak uważać. I nałożę najpierw właśnie ten różowy róż i odrobinkę tego cieplejszego tutaj troszkę wyżej. O Boże, no naprawdę są to rzeczy turbo napigmentowane. No ja się tego aż nie spodziewałam. Ten róż mega intensywnie wyszedł, co nie do końca mi się podoba, tak szczerze, bo no jest za mocno. Ale przejdę teraz do rozświetlacza i zobaczymy, czy się to troszeczkę złagodzi. Oho, całe szczęście rozświetlacz też jest intensywny i trochę odciąga uwagę od tych dosyć intensywnych różowych plam. Dobra, moi drodzy, i paletka zaaplikowana na twarz. Muszę przyznać, że pomimo tych lekkich zakrętów spowodowanych mocnym napigmentowaniem produktów, to podoba mi się ostatecznie to, jak ta paletka prezentuje się na twarzy. Po prostu trzeba trochę uważać, ale szczególnie podobają mi się róże, rozświetlacz, bronzer, no troszeczkę za ciepły, ale po samoopalaczu wydaje mi się, że będzie dla mnie idealny. Twarz wygląda tak dosyć świeżo, właśnie nie została przytłoczona tym modelowaniem, przynajmniej tak mi się wydaje, dlatego możemy już śmiało przejść do testu paletki Natashy Denony. I od razu Wam powiem, że na powieki nałożyłam w tym momencie korektor z Eveline i odrobinkę jasnego cienia też z paletki Eveline, tej Look Up Take Me On, w wewnętrznych kącikach, jako po prostu taki jasny beż. No a paletka Nataszy wygląda tak i ona takiego jasnego beżu nie zawiera w sobie, także no nie szkodzi, w każdym razie no musiałam delikatnie się tutaj porozjaśnić, żeby te żyłki zasinienia mi tutaj mocno nie przebijały. I przechodzimy do zabawy, moi drodzy. Tutaj ten lekko różowo-herbaciany cień się do mnie uśmiecha. Jestem ciekawa, jak będzie wyglądał na powiece, także od razu buduję nim sobie powiekę, tylko delikatnie rozgniotę jeszcze ten korektor. Ta paletka mi się spodobała od pierwszego wejrzenia. To była taka miłość od pierwszego wejrzenia. Nie zawsze tak mam z paletkami Nataszy. Czasami kupuję je trochę na siłę, żeby po prostu przetestować, żeby mieć temat na odcinek, ale później często po prostu z nich nie korzystam na co dzień. A ta paletka faktycznie moim zdaniem ma potencjał na korzystanie z niej regularnie, także mam nadzieję, że to będzie strzał w dziesiątkę, zobaczymy. Ten pierwszy cień póki co, no taki nataszowy. Tematy nie są takie stuprocentowe w tych paletkach i ten pigment, tak jak widzicie, powiedziałabym, że jest do okiełznania dla każdego. Przy czym cienie ogólnie są dosyć aksamitne. Ja najczęściej mam zarzuty co do błysków Nataszy. Mam nadzieję, że tutaj dzisiaj nie będę miała się do czego przyczepić. Bardzo bym chciała. W każdym razie przejdźmy dalej. Skorzystam sobie teraz z tego łososiowego cienia i delikatnie rozetrę na granicy. I ten drugi cień fajnie ociepla mi ten pierwszy róż w zewnętrznej części cieniowania. Na dolną powiekę myślę, że nałożę ten cień, chociaż sporo z nich jest takich do siebie zbliżonych mocno.
Także to może jest jedyna rzecz, którą bym zmieniła. Aż tak bardzo podobnych do siebie cieni w paletkę bym nie wrzucała, troszeczkę bym to jednak zróżnicowała, bo na razie szczególnie ten cień i ten pierwszy, który nakładałam, no wyglądają do siebie naprawdę bardzo podobnie. Ok, kochani, trzy cienie nałożone, trzy maty i na razie bardzo mi się to podoba, pomimo tego, że jest to trochę taka jednolita zupa, te trzy cienie. Ale nie szkodzi, już to troszeczkę wyostrzamy w klimacie i mogę iść albo w coś takiego bardziej ciepłego, albo w trochę chłodniejszą tonację. <sighs> Może pójdźmy w tę taką śliwkę. Nałożę ją tutaj w zewnętrznym kąciku. Zobaczymy, jak się będzie łączyć z tymi cieplejszymi cieniami. Nie ma problemu, <laughs> żeby połączyć, już to widzę. No co do matów, ja naprawdę nie mogę się przyczepić. One dosłownie tańczą tak, jak ja im zagram. W ogóle nie wzbudzają we mnie, wiecie, takiego poczucia niebezpieczeństwa, że zaraz coś się nie uda. Po prostu są przyjemne w działaniu. I skorzystam sobie jeszcze z tego ceglanego cienia, który nałożę tutaj w zewnętrznej części. Ale jest, słuchajcie, mocno napigmentowany. Jednocześnie bardzo, bardzo jedwabisty. I tak się zastanawiam, czy nie zrobić sobie kresek. Mam tutaj taki jeden dosyć ciemny brąz. Mam nadzieję, że wystarczająco ciemny. I przede wszystkim wyciągnę sobie tutaj te wewnętrzne kąciki. A właściwie to mnie po prostu zaznaczę, bo nie chcę ich mocno wyciągać. I jeszcze zewnętrzny kącik. Delikatnie go sobie wyciągnę. Takie dyskretne kreski, które nie rzucają się za mocno w oczy. Dobra, moi drodzy, kreska gotowa i powiem Wam szczerze, że bardzo mi się ten brązik podoba, mimo tego, że nie jest najciemniejszy na świecie, to zobaczcie, jak ładnie się przebija, szczególnie tutaj w tej zewnętrznej części, gdzie to cieniowanie było już dosyć ciemne. Naprawdę wygląda to zawodowo, a nic mnie to nie kosztowało. To znaczy paletka mnie kosztowała swoje, ale nie kosztowało mnie to zbyt wiele wysiłku. I teraz przejdźmy do elementu, którego boję się najbardziej, czyli jak się możecie domyślać, do błysku, bo te błyski są takie trochę, kurczę, przymulone zawsze w tych paletkach Nataszy. Oprócz paletek tych, które tak bardzo lubię, ale zapomniałam ich nazwy, w których mamy zarówno kilka cieni, jak i produkty do twarzy, te trochę bardziej rozbudowane. Tam ta jakość błysków mnie satysfakcjonowała, ale w tych paletkach dla mnie one są takie jakieś miałkie, przymulone. No ale zobaczmy może ten błysk, taki cieplejszy troszkę na przestrzeni ruchomej powieki. No on ma w sobie też coś z takiej nuty różowej, herbacianej może bardziej. I jeszcze skorzystam może z tego jaśniejszego cienia i nałożę go bardziej wewnątrz. Tak sobie. No ja wiadomo, że nie będę dyskredytować tej paletki tylko przez błyski, bo reszta cieni jest ok i jakoś będę je przeplatać w tych makijażach, ale czy to mi się podoba jakoś wybitnie? Tak szczerze to nie.
Nie wiem, jeżeli Wy lubicie ten vibe błysków z Nataszy, to dajcie mi znać. Ja jakoś nie mogę się w większości przypadków tych palet do tych błysków przekonać. Dla mnie są takie totalnie nijakie. I w międzyczasie, moi drodzy, jeszcze na linię wodną nałożyłam beżową kredkę z Eveline i wytuszowałam rzęsy. Pod ręką miałam tusz ze Stars from the Stars Eye Notizer i wytuszowałam zarówno górne, jak i dolne rzęsy. I tak prezentuje się make-up. Uważam, że całkiem fajnie do śmigania na cały dzień, więc nie będę się wstydzić i nie będę, wiecie, skrywać twarzy dzisiaj, bo ten make-up wygląda w porządku. Zmyję sobie teraz olejek i pokażę Wam, bo tutaj na YouTubie Wam jeszcze tego nie pokazywałam, jak wygląda ta najnowsza pomadka z Fenty Beauty. Mój ulubiony kolor to jest ta Gloss Bomb Stick High Shimmer Gloss Stick w odcieniu Fussy. Także pokazywałam Wam ją już na Instagramie w połączeniu z tą fioletową. No tej zdecydowanie najczęściej używam, więc zobaczymy, jak połączy się też z całym anturażem makijażu. I zacznijmy sobie od konturówki. Tutaj, moi drodzy, nie będę stawiać na nic drogiego. Stars from the Stars w odcieniu 04 Kismet. Obrysowuję usta. Jest to jedna z moich ulubionych tak naprawdę konturówek tej marki i ogólnie konturówek drogeryjnych. Ona ma taki kolor moich ust, tylko że lepszy i nie jest za chłodna ani zbyt ruda. I ja zawsze pod te stickowe pomadki z Fenty, ale też inne tego typu w tym klimacie, jak na przykład, nie wiem, Tarte. No po prostu nie wyobrażam sobie zrobić inaczej i nałożyć tego typu produkt, który ma transparentne wykończenie na nagie usta. No bo one wtedy będą takie totalnie nijakie, będą po prostu półprzeźroczyste i nie będą ładnie wyrysowane, a mnie się takie rzeczy nie podobają, więc no nie wyobrażam sobie testować takich pomadek inaczej. Jeżeli Wy wolicie na gołych ustach, to na pewno jakieś testy tych pomadek na nagich ustach znajdziecie. No ja zawsze używam konturówki, bo ja lubię, jak wszystko jest ładnie wyrysowane. I przechodzimy do pomadki Gloss Bomb Stick w odcieniu Fussy 02. No ona prezentuje się bosko i to, co mi się w niej podoba, to fakt, że jest takim nudziakiem, ale drobinki, jakie w sobie ma, są dosyć chłodne. Więc akurat do mojej tonacji urody fajnie to pasuje. Jeżeli wolicie cieplejsze drobinki z kolei, to też znajdziecie taki odcień wśród kolorów pomadek Fenty. I zobaczcie, jaki piękny błysk ma ta pomadka. No szczególnie w takim rozmydlonym trochę oświetleniu studyjnym, jakie tutaj mam, które tak wiecie, nie wyłapuje wszystkich tych pojedynczych drobinek, no to ta pomadka po prostu ma intensywny blask, ale kiedy się przyjrzycie, no to jest naprawdę taką ferią drobin, co widać szczególnie w świetle punktowym i ja to po prostu kocham. Jeśli chodzi o utrzymywanie, o komfort w ciągu dnia, to dla mnie na najwyższym poziomie. Oczywiście nie jest to pomadka, która utrzyma się Od rana do wieczora, a jeszcze może i 24 godziny, ale wyjada się w taki sposób, że nadal sporo tego pigmentu na ustach zostaje, nadal jest komfort, nadal właśnie to jest takie poczucie natłuszczenia pomadkowego. No a jak się mocniej zje, to ja sobie ją po prostu dokładam i nie mam z tym problemu, bo i tak nie muszę tego robić co 3 minuty. Okej, kochani, i tak prezentuje się gotowy makijaż. Poszło dzisiaj błyskawicznie, dlatego że no miałam do przetestowania po prostu głównie dwa produkty, a trzeci chciałam Wam tak dodatkowo na ustach pokazać, ale chciałam się skupić na tych konkretnie produktach, bo one mnie już prześladowały jakiś czas właśnie w koszyku Sephory i czekałam na dobry moment, żeby kupić je ze zniżką, także to mi się udało. Także podsumujmy sobie teraz, co się dzisiaj na mojej twarzy wydarzyło. Zacznijmy od tej paletki z Sephory. Muszę przyznać, że ona mnie trochę zaskoczyła, szczególnie tym, jak mocno jest napigmentowana i jak bardzo te cienie, a właściwie te produkty do modelowania są takie kremowe, aksamitne po prostu w konsystencji, no bo to nie są kremy, to są prasowane produkty, ale tak jedwabiste jak poduszeczka pod palcem i przez to też skubańce mocno napigmentowane, także trzeba trochę uważać. Rozświetlacz przeboski, bardzo mi się podoba, róże również fajne, jedyne na co muszę mocniej uważać to ten bronzer, bo jest dosyć ciepły, a ja nie zawsze jestem bezpośrednio po samoopalaczu, żeby nie robiło mi to żadnej różnicy. Także na to muszę brać poprawkę, ale ogólnie jest bardzo fajnie i ta paletka pozytywnie mnie zaskoczyła. Myślałam, że to będzie jakieś dziadostwo seforowskie, ale nie. Ta jakość kosmetyków z Sephory z roku na rok jest coraz lepsza i jestem pod wrażeniem. Powiem Wam, że co nowego sobie nie kupię z tego działu Sephory, to jest coraz lepiej, coraz lepiej, coraz fajniejsze te produkty, a to pomadki ulepszone, a to jakiś podkład całkiem okej. Naprawdę pozytywne zaskoczenie i w tym przypadku również nie mam się za bardzo na siłę do czego przyczepiać. Jeśli chodzi o paletkę Natashy Denony, cieszę się, że ją kupiłam. Jest to pierwsza od dawna paletka z Nataszy, z której się cieszę, że ją mam, bo już kilka ostatnich paletek kupowałam tak, okej, fajnie będzie przetestować, ale tak nie porywały mnie te paletki. Później leżały długo i czasami po prostu nadarzyła się chwilka, okazja, żeby z nich po prostu skorzystać, ale ogólnie bez szału i bez większych chęci. No a ta paletka jest na tyle fajnie skomponowana i w moim guście takim właśnie brzoskwiniowo, ciepło, herbacianym, że na pewno będę z niej regularnie korzystać. Jedyne, co mnie wkurza, tak jak Wam już wspomniałam, to te błyski, bo one są byle jakie, moim zdaniem. Takie miałkie, mocno zmielone, kiepsko widoczne. Także no ja wolałabym tutaj chociaż w przypadku jednego lub dwóch cieni w całej paletce trochę mocniejsze doznania. Ale wiadomo, nie każdy musi lubić to, co ja lubię, więc to pozostawiam do Waszej oceny. Paletka ogólnie świetnie napigmentowana, Maty przeboskie, szybka praca, no bez żadnego zawahania wykonałam ten makijaż i jednocześnie bardzo, bardzo szybko. A co do ust, trochę ta pomadka, muszę zaznaczyć, że będzie przechodzić mi na te nakładki, no bo w ogóle z nakładkami jest trudniej nosić pomadki kremowe na ustach, bo bardziej po prostu do tych nakładek przywiera pomadka i też trochę usta inaczej przez to, że więcej tego miejsca jest zajęte przez nakładkę, się zachowują. Także co jakiś czas muszę sobie przy tego typu pomadkach wyczyścić te przednie zęby, ale ogólnie muszę Wam przyznać, że korzystam z tych produktów, dwóch tych kolorów, ale z tego najchętniej regularnie. No i jestem zachwycona, zarówno tym, jak pięknie nawilżają się usta w trakcie, nie przesuszają się w żaden sposób, jak pięknie się błyszczą. No ta konsystencja jest idealnie wyważona, nie rozlewająca się poza kontur, jednocześnie nadal taka mocno błyszczykowa w vibe'ie, ale to nie jest błyszczyk, błyszczyk by się szybciej wyjadł, a tutaj właśnie tego problemu aż w takim stopniu nie ma. Także jest to produkt, taka hybryda pomiędzy błyszczykiem a pomadką, która ma wszystkie zalety błyszczyka w sobie, ale również wszystkie te takie praktyczne plusy pomadki w kremie. Także to mi się bardzo podoba i na ten moment to by było na tyle. Jest godzina 8:22, także spotkamy się wieczorem na ostatecznym podsumowaniu trwałości. Zobaczymy, jak się to utrzyma, także do zobaczenia. Dobra, moi drodzy, powracam do Was. Jest godzina, już Wam pokazuję, 19:34. I tak wygląda makijaż z jedną poprawką, po prostu na usta teraz nałożyłam balsam z Everybody London. No a reszta makijażu została jeszcze nietknięta, chociaż wychodzę za chwilkę jeszcze na taką kolację ze znajomymi. Zresztą to widać, bo mam na sobie inną bluzę, także będę trochę ten makijaż podpimpowywać, czyli po prostu zdejmować nadmiar sebum i po prostu może jeszcze delikatnie mocniej się rozświetlę. Wygląda to wszystko poprawnie, troszeczkę rozmazały mi się wewnętrzne kąciki, ale u mnie ostatnio to standard, dlatego że mam alergię. Zresztą to też słychać po nosie, nie wzięłam jeden dzień tabletki i już czuję po prostu takie totalne zawalenie i swędzenie całej twarzy. No ale jeśli chodzi o sam makijaż, nie mogę się przyczepić ani do jakości, trwałości bardziej cieni z Natashy Denony, jak również do tej paletki. Co do ust, no to jeszcze sporo ich w sumie zostało, ale stwierdziłam, że nie będę kontynuować tej przygody z nimi, tylko nałożę coś bardziej pasującego do tej różowej bluzy, czyli coś po prostu neutralnego. Także to tyle, moi drodzy, na dzisiaj. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Dajcie mi znać, czy podoba Wam się ta paletka z Natashy Denony, czy skusiliście się na tą paletkę z Sephory i co myślicie o tych stickach z Fenty Beauty. Tymczasem żegnam się z Wami, ściskam i do zobaczenia niebawem w kolejnym odcinku. Buziolki, pa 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 pa.